Corrida. Chcąc zdobyć jakieś środki na ściągnięcie zagraniczników, sołtys gromady Grzmotki urządził walki byków, ściśle według hiszpańskich wzorów, a tamtejszy klub KS Riviera miał mu spośród swoich seniorów dostarczyć jakiegoś torrera. No i dostarczył jednego dreptaka, zaś logika tej decyzji była prosta. Po pierwsze, dreptak był konus i pokraka, po drugie, nie wywiązał się z obowiązkowych dostaw. Po trzecie, bardzo ładną żonę w domu chował, więc jakby go byk zadźgał, to by go nikt nie żałował, nie wyłączając tej żony, organisty oraz jeszcze paru innych gości. Stoi dreptak uzbrojony w nóż nie najlepszej jakości. Wójt gwizdnął, skrzypnęły zawiasy i z obory wypadł w mig ogromny, krasy byk. Rozpłodowiec, własność Kwiatkowskiego, osobnik jurny i zdrowy, któremu aż z województwa poznańskiego przyprowadzano krowy. Wyleciał, zaryknął czule, zapewne przypuszczając, że ujrzy jakąś krasulę. A ujrzał coś, ala zając, pokrytego wyliniałym włosem, stojącego na krzywych nogach, węszącego czerwonym nosem oraz jęczącego wola Boga. Byk, który nie jadł obiadu, więc ze złości był w morderczym nastroju. Mruknął. Dam ja ci, dziadu! Zadarł ogon i pognał do boju. Biedny dreptak na kolana gruchnął, bo sądził, że to ostatni jego dech. I ten dech, by wydać, mocno chuchnął. Byk poniuchał ten oddech i zdechł. Ot zupełnie nieoczekiwanie przewrócił się do góry nogami. Próżno Kwiatkowski z trzema szwagrami mu robili sztuczne oddychanie metodą usta-usta, a Kwiatkowska zawodziła jak płaczka. Ludzie, co stoi ta, dycie rusta, ratujcie tego biedaczka. Ale nikt się z pomocą nie kwapił. Wszyscy w krzyk. Hej, kumie, dreptaku, puść no farbę, gdzieś to się napił takiego zacnego koniaku. Co? Koniaku? Rzekł dreptak. Ot durak, koniak nie ma takiej krzepy mocnej. To jest oryginalny amerykański denaturat ze Stanów Zjednoczonych Ameryki Północnej. Tu pokazał zebranym flaszkę, zaś ludność, wyciągając szyję i podziwiając prześlicznie wyrysowaną czaszkę, mruczała. Holinder, tam to się żyje.